Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Czas podzielić się z wami osobistymi względami na temat dzisiejszej sytuacji rosyjskiej wojny przeciwko Ukrainie. Muszę Państwa ostrzec, że moja ocena ekspercka powinna być odebrana jak informacja od kolejnego poufnego źródła i nic więcej. Czas pokaże, na ile to, o czym opowiem później, będzie miało się do rzeczywistości. Jedynie mogę powiedzieć, że źródłami na ten temat moimi byli osoby, którzy mają informacje mało nie od pierwszych osób we władzach rosyjskich, a również kontakty z niezależnymi ekspertami i technologami politycznymi. Dlatego warto się obejść bez dyskusji. Niczym przeczytali w gazecie. No cóż, teraz do rzeczy. <clears throat> Nie usiłuję kompleksowo w krótkim materiale scharakteryzować wszystko, co dzieje się wokół wojny rosyjsko-ukraińskiej. Porozmawiamy o dniu dzisiejszym oraz perspektywach rozwoju tego konfliktu bardzo krótko, samą istotę. No cóż, zaczniemy. Putin. Nie jest tajemnicą, że od 20 roku był poważnie chory. Miał raka, Parkinsona miał i coś jeszcze. Został prowadzony i leczony i obsługiwany przez izraelskich lekarzy. Zrobili mu kilka operacji i oni w maju tego roku dali Putinowi prognozę jego najbliższej przyszłości. Przepraszam. Mówiąc, że teraz wszystko w rękach Boga. Wszystko, co oni mogli, oni już zrobili. I teraz o los Pana decyduje, że tak powiem, Wszechmogący. I dali mu termin do końca jesieni tego roku. Ostatni raz Putin spotkał się z Erdoganem, oryginalny Putin, na początku września. W środku października miał zatrzymanie akcji serca. Został reanimowany, ponieważ zespół lekarzy mieszkał obok jego pokoju w bunkrze. Ale 26 października, natychmiast po 21 godzinie, po 40-minutowych działaniach reanimacyjnych, które tak i nie odnieśli sukcesu, lekarze stwierdzili zgon.
Było to nieoczekiwane dla władz, które nie miały czasu nawet na przygotowanie sprzętu i miejsca na sztuczne utrzymanie życia w śpiączce. Interesujące jest to, że jest dokument o jego śmierci, podpisany przez lekarzy. Ale ten dokument na razie nie zostawił bunkra, jeżeli można tak powiedzieć. Dalej. Patruszew Mikołaj, sekretarz Rady Bezpieczeństwa i faktyczny teraz władca Rosji od września ubiegłego roku, wydał nakaz, aby nie przestrzegać rozkazów Putina, słusznie wierząc, że rozkazy te mogą sprzeciwić się polityce, którą grupa elit Patruszewa opracowała i zaczęła już wdrażać. Słusznie przewidując, że rozkazy niezrównoważonego psychicznie Putina mogą zaprzeczać polityce tej grupy. Patruszew oczywiście nie mógłby samodzielnie coś takiego zrobić bez poparcia przez innych wysokich politycznych graczy. Więc była utworzona tymczasowa koalicja zgody spośród rosyjskich elit, które wydali Patruszewi mandat zgody na działania. Istotne jest to, że ta zgoda jest zgodą tymczasową. Utworzona w taki sposób rządząca koalicja, jej członkowie byli dokładnie świadomi stanu przywódcy, który ich wcześniej opuścił. A dziś to Patruszew jest królem wszystkich Rosjan. Tak? Kilka słów o nim. On oczywiście nie jest psychopatą, ani idiotą machającą bronią nuklearną. Jest wystarczająco adekwatny i utrzymuje obietnice. Ale faktem jest to, że jest klinicznym wielbicielem porządku i tradycji Związku Radzieckiego. Dla niego radzieckie czasy są rajem na ziemi i próbuje i będzie próbował nadal ożywić wszystko, co było pod władzą KGB w Związku Radzieckim. Jest starym KGBistą. A teraz sobowtóry Putina.
Уважаемые граждане России, дорогие друзья, заканчивается 2021 год. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, мы провожаем 2023 год. Совсем скоро время перенесет нас из прошлого в будущее. Да, так происходит каждый день, минуту и секунду. Но этот непрерывный ход времени мы отчетливо слышим, когда встречаем Новый год. Ждем его как важный жизненный рубеж.
В году уходящем мы напряженно трудились и многое сделали. Гордились общими достижениями, радовались успехам и были тверды, отстаивая национальные интересы, нашу свободу и безопасность. Дорогие друзья, самое главное, что все трудности уходящего года мы преодолевали вместе. Наступающий 2024 объявлен в нашей стране годом семьи. А настоящая большая семья – это, безусловно, та, где растут дети. Какое это счастье, когда есть любовь, дети, семья, друзья. Все это великие ценности, которые во многом определяют смысл жизни каждого человека. В наступающем году хочу пожелать всем российским семьям самого доброго. Пусть в каждом доме будет как можно больше радостных событий. Пусть чаще появляются новые семьи, рождаются дети. Ведь из истории каждой семьи складывается история нашей огромной, прекрасной и любимой Родины. С Новым годом, дорогие друзья! С новым 2024 годом!
Putin miał już, tak, dwa sobowtóry. Jeden jest to tylko dla zdjęć z daleka, dla przechadzek, fragmentów bez rozmowy, nie z bliskiej odległości. Tutaj główna jest podobizna gestów, chodu, zachowania ciała, sylwetka. Drugi sobowtór jest, na imię ma, znaczy jego zwą Wasilicz. Tak jego zwą w elitach przynajmniej. Wasilicz to od rosyjskiego imienia po ojcu. Wasiliewicz. Jego prawdziwe imię Jewgenij Wasilicz. Ta kopia była przygotowywana specjalnie do całkowitej zamiany Putina na wielu wydarzeniach. Najpierw dla bezpieczeństwa oryginału, jasne. Coraz częściej wychodził do parlamentu, biznesmenów, ludzi. Z czasem, ostatnie 2 lata przynajmniej, stał się tak odbierany przez publiczność, że ta publiczność, która nigdy nie analizowała niczego, została przyzwyczajona już do twarzy tego sobowtóra i manier jego. Na tyle, że jeżeli pojawił się raptem na przykład oryginał, to wywołałby niemało podejrzeń i pytań.
Muszę powiedzieć, że chirurdzy plastyczni, lingwiści i grupa innych specjalistów pracowali nad Wasiliczem bardzo ściśle, aby jego wypolerować, że tak powiem. Sam Wasilicz pochodził z Białorusi i jest o 10 lat młodszy od Putina. Tak, służył w korpusie morskim i jest stolarzem czwartej kategorii. W przeciwieństwie do Putina, Wasilicz to tylko kliniczny idiota. Głupiec. Oznacza to, że jest po prostu głupcem. Wszystkie teksty jemu piszą i on odbiera ich w miniaturowej słuchawce w uchu, przez które mówią mu, co ma kazać i kiedy. Ale czasami Wasilicz niesie odsiane, a potem jego szefowie chwytają się za głowę, a blogerzy wyśmiewają go. Czekając na śmierć lidera, elitarna grupa Patruszewa postanowiła zastąpić Putina jego odpowiednikiem, to sobowtórem. Jakby nic się nie wydarzyło. A w międzyczasie, podczas gdy ciało Putina było w zamrażarce dla produktów w jego rezydencji na Waldaju, Wasilij zaczął w nawiasach rządzić. Rozmawiał także również na linii bezpośredniej z publicznością w telewizji. Nie trzeba mówić, że wszystkie zadane mu pytania zostały z wyprzedzeniem już starannie wybrane, a na każde z nich przygotowana odpowiedź. Ten sam sobowtór ogłosił decyzję o balotowaniu na posadę prezydenta Federacji Rosyjskiej przez następne 6 lat. Obliczenia grupy Patruszewa, które de facto przeprowadziła w Rosji zamach stanu 26 października, tak, ukrywając śmierć Putina i zastępując jego sobowtórem, obliczenie było następujące. Wasilicz pod pozorem Putina idzie do wyborów. Na wybory. Rozumiemy, co znaczy słowo wybory w Imperium Rosyjskim. To jest jak prawdopodobnie jak wybory cara, przypuśćmy. To jest niemożliwe. Naturalnie wygrywa z co najmniej 85%, ja tak myślę, głosów za. Następnie mianuje nowy rząd, w którym premierem zostanie naznaczony syn Mikołaja Patruszewa, Dmitrij, który jest obecnie ministrem rolnictwa. Dalej po kilku miesiącach panowania pseudo-Putin deklaruje swoje dobrowolne odejście ze stanowiska, mówiąc, że jest to już zmęczony i tak dalej, odpowiedzialnością i tak dalej, i tak dalej. Zgodnie z prawem rządy państwa obejmuje wtedy premier, to znaczy Dmitrij, syn Patruszewa. Następnie będą przeprowadzone wybory dla syna Patruszewa, tak więc tranzyt władzy jest przygotowywany w taki sposób. Co teraz o elitach można powiedzieć?
Istnieje kilka grup elit w Rosji. Są w konflikcie pomiędzy sobą. Ale aby zachować względny spokój w związku ze śmiercią Putina, zgodzili się zapewnić Patruszewowi i jego grupie rządzenia do ustabilizowania sytuacji. Na razie zgodzili się. Na razie. Bo wystarczy dowolnej grupie odejść od poparcia i cała ta koalicja leży w gruzach. Jest to bardzo chwiejna koalicja, a zwłaszcza wtedy, kiedy zacznie się walka o wysokie fotele w rządzie. Na przykład córka Putina Jekaterina Tichonowa dąży do posady sekretarza Rady Bezpieczeństwa. Ta koalicja może się rozpaść przed wyborami. Dlatego prognoza, którą podałem powyżej, dotyczy prognoz nie koalicji, a wyłącznie grupy Patruszewa. Na przykład jedna z grup kieruje Czemiezow, stary przyjaciel Putina od czasów jego jeszcze służby w Niemczech, kiedyś za czasów radzieckich. I ta grupa przeciwstawia się grupie Patruszewa. Niemniej to jest grupa proputińska jednak. Teraz o Prigożynie, Jewgen Prigożyn. Wszyscy słyszeli, że zginął w katastrofie i tak dalej. Nic podobnego. Jewgenij Prigożyn, głowa prywatnej militarnej kompanii Wagner, jest teraz w Wenezueli. On naturalnie żyje. Byłoby dziwnie, gdyby Prigożyn okazał się na tyle głupim, że nie śledziłby za grą Putina. Krótko mówiąc, jest to osobna taka kolorowa historia, której teraz nie będę opowiadał. Tak więc Prigożyn żyje i ma zamiar wrócić do Rosji. I wróci, gdy nadejdzie czas dla prawdziwej walki o władzę na stronie pewnej wieży Kremla. I ta walka zostanie skoncentrowana głównie w Moskwie. I on jest już przygotowany z jego bandytami, którzy, nawiasem mówiąc, nigdzie się nie zniknęli. Rozlać krew na ulicach Moskwy. Dla nich to cała przyjemność. Ogólna prognoza dotyczy faktu, że wszystko będzie zależeć od walki klanów w Rosji. Może się to zdarzyć przed wyborami już, ale także i później, po wyborach. W Rosji istnieje koalicja elit, które są swobodnie skonfigurowane, demokratycznie, jak powiedziałbym tak, i mają dużą szansę na zwycięstwo w walce klanów. Co więcej, są pewni swego zwycięstwa w tym roku. I ja wierzę im.
Teraz opozycja. Jeżeli chodzi o rosyjską opozycję w środku, grupa Nawalny, to według szacunków ekspertów i strategów politycznych Kremla ani sam Nawalny, ani jego grupa nie stanowią żadnego niebezpieczeństwa dla władz, zarówno obecnych, jak i w przyszłości. To znaczy, że nie będą wpływać na sytuację. I walka o władzę w Rosji odbędzie się bez nich. Co więcej, Nawalny jest w pewnym sensie izolacjonistą takim opozycyjnym. Śmieje się z innych grup opozycyjnych i nie będzie do nich dołączał lub tworzyć koalicję. W żaden sposób. Nawalny jest typowym rosyjskim narodowym socjalistą. A my już znamy podobną partię w przedwojennych Niemczech, prawda? Zagraniczna opozycja nie tylko nie stanowi żadnego zagrożenia dla reżimu, a ponadto gra jemu na rękę. Przynajmniej faktem, że przegapiła możliwość najszerszego ujawnienia kłamstwa rosyjskich władz, zamiana Putina na jego sobowtóra, to znaczy de facto zamachu stanu. Nadal uważają Putina za żywego i nie wierzą w sobowtóry. Wydaje się, że jest to mądrzy tam, mądrale intelektualiści, ale są niedalecy i tchórzliwi. Opozycja ta nie otrzyma niczego z ciasta w przyszłym podziale władzy, ponieważ oprócz tego, co już powiedziano, jest poza granicami i nie ma żadnej prawdziwej siły, ani siły, ani wpływu na sytuację. To tylko intelektualne, mówiące głowy. Kilka miesięcy czeka na Rosję znacznie gorszy niż pod rządami Putina czas. Na przykład paszporty zostaną wycofane u kobiet, które są w wieku rozrodczym, ale nie mają dzieci. Psychologowie będą pracować z nimi, aby zobligować ich do rodzenia dzieci. Środki antykoncepcyjne będą ze sprzedaży wycofane. W szkołach dziewczęta będą zmuszone do noszenia spódnic poniżej kolan. Podróżowanie za granicę zostanie znacznie zablokowane. YouTube oraz WhatsApp planuje się zablokować i tak dalej. Dla Rosjan przygotowany jest prawdziwy cyfrowy obóz koncentracyjny. Wojna nie zatrzyma się pod rządami Patruszewa. Przeciwnie, wzrośnie. Powód leży na powierzchni. Patruszew chce pokoju, ale na swoich warunkach, z pozycji siły. Jest gotowy zejść z nowych terytoriów, regionów Zaporożia i Chersonu, aby zastąpić pełne pokrycie obwodów Doniecka i Lugańskiego, zachowując korytarz lądowy do Krymu. Krym wcale nie podlega żadnym negocjacjom.
Przemysł Rosji, zasoby ludzkie, bogactwa ziemi i przyjaciele typu Chin, Iranu, Węgier i inne pomagające omijać sankcje są wystarczające dla Rosji do prowadzenia długiej wojny. Ponadto propaganda uczyniła z Rosjan zombie i dlatego w najbliższej przyszłości nie będzie poważnych problemów z mięsem armatnym dla Rosji. Rosja mniej więcej jest jednak dostatecznie zdolna do wytwarzania broni i amunicji. Co więcej, system dyktatury w czasie wojny jest znacznie bardziej skuteczny niż demokracja. W końcu demokracja to negocjacje, zatwierdzenie, głosowanie i cała ta zachodnia biurokracja. A przy dyktatorze otrzymany jeden rozkaz i sprawa natychmiast ruszyła do realizacji. Z tego punktu widzenia Rosja przynajmniej nie wyczerpuje się tak szybko, jak krzyczeli o tym w Ukrainie i na Zachodzie. Teraz Ukraina. Niestety, <clears throat> niestety, to jest kraj, w którym korupcja zbliża się do sufitu. Podczas gdy najlepsi wolontariusze na początku wojny nadal umierają na froncie, w kraju we władzy kradnie się wszystko, co trafia do oczu, co tylko jest również możliwe. Przez wszystkim to jest, dotyczy pomocy humanitarnej, wojskową i finansową Zachodu. Dzisiaj praktycznie nie ma wolontariuszy. Dzisiaj chwytają w Ukrainie dla wojny wszystkich i wszędzie. Akurat tak samo jak w Rosji. Takie wrażenie, że kierowanie mężczyzn na wojnę już nie jest obowiązkiem honorowym, hojnym, honorowym, ja, ale niczym takim pokaraniem. Rada Werchowna wciąż składa się przeważnie z tych, którzy zostali wybrani przed wojną. To znaczy głównie skorumpowanych urzędników, złodziei, bogatych złodziei. Teraz <clears throat> główną drzazgą Ukrainy według opinii publiczności jest OP, Kancelaria Prezydenta, Office Prezydenta i sam prezydent. Kiedy rozpoczęła się wojna, Zelenski dzięki swojemu profesjonalizmowi, talentu aktorskiemu, tak, zrobił raczej wielką rzecz, przemawiając w parlamentach krajów zachodnich i nie tylko, i sprzyjał się konsolidacji Zachodu, aby pomóc i wspierać Ukrainę. To jemu zostanie wliczone do jego politycznych aktywów.
Ale na tym jego rola się i skończyła. Ani walką z korupcją, ani decyzjami kadrowymi, ani decyzją o zmobilizowaniu kraju w celu odparcia agresji. Niczym z tego Zelenski nie może się pochwalić. Biuro prezydenta kierowane przez Jermaka stało miejscem spiskowym przeciw narodu Ukrainy. Tak uważają większość Ukraińców. Nie będzie wchodził w szczegóły. Wystarczy zawinnego w machinacjach z zabezpieczeniem <clears throat> wojska byłego ministra obrony zastąpił nowy minister, jak widzicie, biznesmen. To jest Umerow, to jest biznesmen, którego lobował jednak sam Jermak, głowa kancelarii prezydenta. I on jest według opinii bardzo dużej ilości Ukraińców faktycznym władcą Ukrainy. I ten minister, biznesmen, raptem zwolnił generała bez wiedzy dowódcy głównego, generała Załużnego. Co więcej, Zelenski obiecał Zachodowi ofensywę i wyzwolenie terytoriów, które nie zostały poparte prawdziwym możliwościami Ukrainy. Rozłoszczony zaczął tropić Załużnego, ponieważ jego przechwalanie się nie zostało zrealizowane przez siły zbrojne. On raczej z rady Jermaka, jasne, spadł na rąbek. Krótko mówiąc, przyjaciele, jest to taka plątanina, że jest warte napisane całej książki. Ukraina, jeśli nie zmieni stylu zarządzania lub przywództwa, co jeszcze lepiej, nie ma żadnej szansy nie tylko wygrać wojnę, ale nawet obronić się. Co więcej, wszystko zależy od pozycji Zachodu. W zasobach Ukraina przegrywa z Rosją na czysto. Teraz Zachód. Zachód tak naprawdę miał gdzieś Ukrainę. Niestety. Jest u niego bardziej poważne, globalne problemy. Wojna na Ukrainie jest rozgrzewką globalnego konfliktu Zachód-Wschód z zaangażowaniem globalnego południa. Główne zadanie Zachodu to nie dać rozpaść się Rosji. To jest główne. Nie tylko z powodu broni nuklearnej, a także z powodu nieprzewidzianych globalnych konsekwencji politycznych tej katastrofy, jak dla Zachodu. Zachód będzie tłumić wszystko, aby Rosja nie została pokonana z hukiem. A mogła przecież z łatwością przegrać wojnę. Jeszcze w zeszłym roku. Rakiety dalekobieżne, dalekosiężne, samoloty, zamknięte niebo, pojazdy pancerne, drony, na końcu nawet wojska, żołnierze lądowe. Wszystko w ogromnych ilościach i Rosja zostałaby całkowicie pokonana no, za miesiąc, dwa maksymalnie. Ale tego zupełnie nie chce Zachód.
Ukrainę z tej wojny należy wyjść nie z terytoriami, a z całkowicie odnowioną strukturą zarządzania państwem. Musi się narodzić ponownie. Terytoria to tylko ziemia. Na co potrzebna ta terytoria, na których nikt nie będzie mieszkał, bo zginęli. Gdyby Ukraina wygrała teraz zwycięzcą nie byłby naród, ale przywództwo, władza, skorumpowana władza. Oznacza to, że korupcja, kradzież nie tylko by zniknęli, nie zniknęli, ale wręcz wzmocniliby się. Ukraina potrzebuje zwycięstwa nie na polu bitwy, a w parlamencie i przede wszystkim w kancelarii prezydenta. Stamtąd musi się zacząć uzdrowienie państwa. Zelenski ma odejść i czym szybciej to zrobi, tym lepiej będzie dla Ukrainy. Prognozuję, że Ukraina będzie zmuszona jednak do negocjacji z Rosją. Jesienią tego roku. Ukraina do tego zmusi nie tylko Zachód, ale i wewnętrzna sytuacja polityczna. Stan obecnej linii kontaktu na polu walki mało w czym się zmieni. Z tą prognozą nie jest całkowicie w zgodzie, ale jest wysoce prawdopodobnie. <clears throat> Przyjaciele, wszystko co było powiedziane, są to jedynie leży sama esencja, że tak powiem, tej wszystkiej sytuacji. Ale ta informacja może służyć materiałem dla własnych Państwa rozmyślań i kompilacji indywidualnej, by uświadomić obraz tego, co się dzieje. Jeśli chodzi o Polskę, w sensie powtarzających się wypadków przylotów rosyjskich rakiet na terytorium kraju, a nawet śmierci kilku osób w przeszłości. Powiem Wam, że Polska jest w sojuszu NATO. Oznacza to, że nie ma prawa niezależnego rozwiązania problemów jej obrony, swojej obrony. Nie może odpowiedzieć Rosjanom z powodu piątego artykułu. Zastosowaniem tego artykułu zarządza kierownictwo aliansu, ale nie Polska. Z tego powodu Polacy będą się ciągle wycierać plucie ze strony Rosji i nie będą w stanie nic zrobić bez sygnału z siedziby głównej NATO. Najwyraźniej stał się ten sojusz papierowym tygrysem. I Rosja już doskonale wie i to czuje. Możesz pluć, a nawet dostać w czub, a tchórzliwy Zachód nie odpowie.
Myślicie, że to nie wiedzą, o tym nie wiedzą Chiny? Wszystko widzą i wszystko wiedzą. Więc mamy przed sobą wiele rozczarowań. Na ogół milczy już tam na temat ONZ. Musimy wydostać się z tego bagna. Najpierw to muszą zrobić Ukraina i Izrael. A Polska powinna pomyśleć, jakie jest zastosowanie tej organizacji i sens, gdzie agresor i zabójca siedzi w Radzie Bezpieczeństwa. Przyjaciele, podzieliłem się swoją wiedzą i przemyśleniami. Odpowiem na pytanie, jeżeli będę mógł to zrobić kompetentnie, aby moglibyście Państwo sami ustalić dla siebie, co jest grane w dniu dzisiejszym. Dziękuję. I jednak szczęśliwego nowego roku.